Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę, nad jezioro Orle. Zaraz będę się rozstawiał. Dzisiaj w innym miejscu niż zazwyczaj. Chcę spróbować sobie tutaj rzucić. Myślałem, że tu będzie trochę głębiej, tu jest to dosyć płytko. Jeżeli chodzi o leszcze, żeby wyholować, jest spoko, ale jak karp trzaśnie, to będzie, może być, będzie lipa. Będzie ciężko go wyciągnąć, bo tu jest trochę trzcin z lewej strony i trochę z prawej. Ale posiedzę sobie, tutaj jest taki spokój. I standardowo będę łowił na metodę. Może coś uda się złowić, postaram się nagrywać brania. Wczoraj byłem nad wodą, to te brania były trochę dziwne. Co chwilę każdemu brało, Wojtkowi, mi, nie do zacięcia brania. Może dzisiaj będą konkretniejsze brania. Jest dzisiaj bardzo ciepło, jest dzisiaj chyba około dwudziestu pięciu, sześciu stopni. No i co? Zaraz będę musiał to ściągnąć, bo to jest naprawdę ciepło. Zaraz rozstawiam wędki i zapraszam do oglądania. Już tak to miejsce wygląda. Z lewej strony trzcina, tam trochę z tyłu, z prawej strony. Będę rzucał tutaj po przekątnej, chciałem rzucać w tą stronę bardziej. No ale nie wiem, może jedną wędkę wyrzucę tutaj z lewej strony, drugą dam po prawej stronie. Tutaj jest dosyć płytko, będę musiał, zaraz zobaczę, mam wodery, tutaj kiedyś wciągało dosyć ten muł, ten margiel wciągał dosyć, ale zobaczę, jak tutaj się chodzi w tej wodzie. Tam jakieś śmieci znowu leżą. Masakra. Także mówię, pogoda jest spoko. Rozstawiam się pomału i będę działał. Mamy godzinę czternastą dokładnie. Dzisiaj mam zamiar posiedzieć tak do godziny, nie wiem, dwudziestej drugiej najpóźniej, bo rano muszę jutro wstać. Muszę... Wchodziłem tutaj z brzegu, trochę tam podeszłem, no muł tu wciąga strasznie, naprawdę, tak nawet do kolana w niektórych miejscach wciąga, w tych miejscach. A chciałem sobie tam poczyścić bardziej, no nie wiem, czym dalej to może będzie twardziej, bo zazwyczaj tu z przodu było miękko, ale już nie będę kombinował. Wędki mam rozstawione, wrzuciłem sobie tak bez zanęty, zaraz zanętę będę rozrabiał i będę wrzucał normalnie zestawy. I patrzyłem jeszcze i zapomniałem dzikunów z lodówki wyciągnąć, także będę dzisiaj łowił na same dumbbellsy, może i dobrze. To ta drobnica może nie będzie walić, zobaczymy. Rozrobiłem niedawno zanętę i wrzuciłem wędki z zanętą na dumbbellsy, bez dzikunów. Tutaj będę starał się rzucać w miarę prosto i daleko, a tutaj blisko i na prawo, ale to na prawo mi tak nie wychodzi z tej strony rzucanie. No ale trudno, dzisiaj takie warunki, a nie inne i będę z tego miejsca sobie próbował coś łowić.
Także idę się napić wody. Rozłożyłem sobie krzesło. Myślałem, że nie będę rozkładał krzesła. Chcę być trochę oparty. Mamy godzinę piętnastą, po piętnastej, sześć po. I za jakieś dziesięć minut przerzucę wędki. Tą jedną tam prosto sobie wrzucę naprzeciwko mnie, a drugą tam będę się starał na prawo, jak najbardziej na prawo wyrzucić. Wzdłuż brzegu, niedaleko brzegu, może akurat coś tam podejdzie. Mówię, nie mam tych dzikunów, ale mówię, dumbbells może się sprawdzi. Coś tam pisnęło, ale, ale to chyba fala robi. No dobra. Straszny ukrop, ale kawę ciepłą sobie wypiję na odmulenie. I dopiero jak wypiję, wtedy przerzucę te wędki. Bo chciałem wcześniej przerzucać, ale, ale mi się nie chce. Fajnie się siedzi, jest pogoda super naprawdę. Tutaj do panów tutaj łowią niedaleko i może użyczą mi dzikunów. No zapomniałem dzisiaj dzikunów. Także udało mi się wziąć dzikunki od pana. Chciałem tam dziesięć dzikunów dosłownie, a pan mi tutaj wsypał dosyć <laughs> pełno tych dzikunów. Także fajnie, fajnie. Idę od razu to przerzucić i będę siedział. Także sobie zrobiłem z jakiejś butelki, tutaj znalazłem pudełeczko do tych dzikunów kolorowych i przerzucam te wędki i wkładam te dzikuny na haki. Już wędki mam wrzucone z dzikunami, z dumbbellsami. Trochę ogarnąłem te krzaczki po boku, bo one mi przeszkadzały, takie habazie. Plecak zawiesiłem, bo tam mrówki po nim zaczęły chodzić i tutaj mam kurtkę powieszoną też z jedzeniem. Także czekamy. Za jakąś godzinę dopiero przerzucę. Nie chce mi się punktować za często.
Mamy za chwilę osiemnastą. Przerzuciłem dwie wędki, jedną i drugą. Mało tutaj przerzucam, mówię sobie tak rzadziej przerzucam niż w tamtym miejscu, gdzie łowię często. No i zobaczymy, co się wydarzy. Słońce już tak zachodzi, chociaż jeszcze jakby chciało świecić, tylko że ono jest jakby za chmurami, za taką mgłą. Plecak musiałem ściągnąć z drzewa, bo tam jest mrowisko, także postawiłem ten plecak tutaj. Mamy godzinę osiemnastą trzydzieści. No i taki mały leszcz mi wskoczył. Nie zdążyłem nagrać yy, brania, bo rozmawiałem przez telefon z Wojtkiem. <clears throat> No ale coś tam się zadziało fajnie. Dobra, odhaczam go, wypuszczam i działam dalej. Ubrałem szelki na klatkę piersiową i po wyrzucie już miałem branie, ale też delikatne takie. Zobaczymy, może uda się coś nagrać, jakieś yy, brania. Prawa wędka nie poprawiła, ale branie było po wyrzucie. I przed chwilą lewa wędka coś tam zatrybiła, ale też lekko. Mamy godzinę dziewiętnastą i będę przerzucał te wędki jeszcze. Coś tam podskubywało, najpierw na prawej, potem na lewej. Nie wiem, wydaje mi się, że już dzikunów tam nie ma, ale zaraz zobaczę. No i branie było. Ściągnąłem i takie, taka płotka się zawiesiła. Kurde, szkoda, że ta drobnica wchodzi. No nic. Odczepiamy, wypuszczamy. No i przerzuciłem tą wędkę. To się ustawia. To się będzie ustawiało. I za chwilę lewą wędkę wyrzucę. Kurczę, jakaś ryba tutaj spod nóg mi wypłynęła. Nie wiem, czy to nie był okoń. Nie było, nie wiem, czy było widać. Dobra. Przerzuciłem lewą wędkę, ta też się trochę ustawia tutaj. A na prawej jakieś brania miałem przed chwilą po wyrzucie, ale to drobnica tam normalnie wchodzi. Tą tutaj z lewej strony wyrzuciłem bardziej dalej. Może ta drobnica z daleka nie będzie punktowała, bo tutaj z prawej strony mam troszeczkę blisko. To się tu ustawia. Bombka opada pomału. Także działam. Znowu tutaj jakieś piknięcie było. Tą bombkę sobie trochę opuściłem. No dobra, nic. Trzeba sobie posiedzieć trochę. Kawy już dosyć wypiłem, ale za jakiś czas pewnie będę dalej pił tą kawę. Do końca ją wypiję. Słabiutką sobie zrobiłem w termosie.
Mamy godzinę dziewiętnastą jedenaście. Właśnie odwiedził mnie Darek. I tak sobie będziemy siedzieć i czekać, kurczę. Póki co na razie już nic nie bierze. Takie te drobne pyknięcia. Tutaj ta płoć się zawiesiła wcześniej, tego leszcza wyciągnąłem małego. No nic, czekamy. Mamy godzinę dwudziestą piętnaście. Przerzuciłem wędki od nowa. Na razie cisza na zestawach, ale nietoperze mi tu uderzają w żyłkę. To nietoperze, nie? Tak nieraz wejdą. Latarkę już mam na czole. Mówię, do dwudziestej drugiej maksymalnie posiedzę i zawijam. Darek przed chwilą poszedł. Chwilę ze mną posiedział, chwilę żeśmy siedzieli, pogadali, jest dwudziesta pierwsza. No ale nie przerzucam już zestawów. Nie chce mi się nawet rzucać. Jakieś tam pyknięcie niedawno miałem, jakieś niekonkretne. Ale fajnie się siedzi, jest ciepło. No naprawdę jest pogoda super. I tak już tutaj zanęty nie mam prawie. Może na jeszcze jedną metodę mam. Ja tak zawsze na styk sobie to rozrabiam, bo po co potem to wyrzucać. Ewentualnie jak mi zostaje dosyć dużo, to można to zamrozić, ale ta zamrożona zanęta różnie yy, pracuje. Zależy jaka to jest zanęta, zależy od zanęty też. No nic, siedzę, siedzę, siedzę do tej dwudziestej drugiej i zobaczymy. Mamy przed dwudziestą drugą. Nic nie zatrybiło na tych zestawach, ani na jednym, ani na drugim teraz pod koniec. Wpadł tylko ten mały leszcz i ta jedna płotka. Jakieś tam brania delikatne były. Spakowałem już wszystko prawie. Jeszcze tylko te dwie wędki i podbierak tak krzesło spakowałem. No i nic, z tego miejsca się będę z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.